Dzisiejszy odcinek będzie inny. Nie będzie śmiechu, nie będzie dystansu, będzie prawda i emocje. Bo jako osoba, która zawsze szanowała niezależne dziennikarstwo, czuję, że dziś muszę zabrać głos. Od jakiegoś czasu śledziłam twórczość pana Krzysztofa Stanowskiego i podziwiałam za odwagę, za cięty język, za to, że potrafił zadać pytania, których inni się bali. Doceniałam sposób, w jaki rozmawiał z politykami, jak wyciągał kulisy działań partii, jak patrzył na ręce temu władzy. Ale dziś muszę to powiedzieć. Zawiodłam się i to głęboko. Na Kanał Zero zaproszono jednego z kandydatów na prezydenta, pana Maciaka. Nieważne, czy ktoś się z nim zgadza, czy nie. On tak jak każdy inny kandydat ma prawo mówić. Tymczasem zobaczyliśmy coś, co kompletnie przeczy zasadom uczciwego dialogu. Stanowski nie pozwolił mu się wypowiedzieć. Wyszedł ze studia, mikrofon został wyciszony. To nie była rozmowa. To była demonstracja siły. Publiczne zamknięcie ust. I co najgorsze, kiedy Maciak, zachowując spokój, próbował mówić do widzów, odcięto mu głos. W XXI wieku, w wolnym kraju, na kanale, który ma być niezależny, odebrano komuś prawo do wypowiedzi. I wiecie, co jest najgorsze? To, że Krzysztof Stanowski znał poglądy tego kandydata, wiedział, kogo zaprasza. Jeśli naprawdę nie chciał dać mu głosu, to po co w ogóle go zapraszał? Po co organizować show, który przypomina bardziej cyrk niż rozmowę czy debatę? Tu nie chodzi tylko o jednego kandydata. Tu chodzi o coś znacznie głębszego. Czy naprawdę chcemy żyć w rzeczywistości, w której tylko wygodne głosy są dopuszczane do debaty? I wiecie co? Tu pojawia się jeszcze coś, co boli najbardziej. Hipokryzja. Bo ten sam Krzysztof Stanowski, który tak często mówił o wolności słowa, o otwartości, o tym, że nie boi się trudnych pytań, dzisiaj sam zamknął komuś usta. Ten, który krytykował innych za manipulację i stronniczość, sam zrobił dokładnie to samo. Ten, który potrafił godzinami rozmawiać z politykami, którym daleko od jego poglądów, nagle nie dał szansy człowiekowi, który miał inne zdanie niż on. To jest właśnie hipokryzja i to boli najbardziej. Bo nie od hejtera z Twittera, tylko od człowieka, którego się bardzo szanowało.
I na koniec nie wiem, czy Stanowski właśnie to chciał osiągnąć, ale to pan Maciak wyszedł z tej sytuacji jako człowiek o zdecydowanie wyższej klasie. Spokojny, opanowany, gotowy do rozmowy, nawet bez mikrofonu. Tymczasem dziennikarz, którego tak wielu z nas kiedyś szanowało, wyszedł ze studia i z tego starcia bez twarzy. Dlatego dziś nagrywam ten podcast, bo czasem trzeba powiedzieć stop, nawet jeśli boli. Wiem, że bardzo mi się oberwie za swoje zdanie, bo wiele osób nie będzie się ze mną zgadzać, ale wydaje mi się, że muszę się wypowiedzieć, bo wierzę, że wiele, wiele osób myśli tak samo jak ja na ten temat. Jeszcze raz muszę to powiedzieć, że szanuję pana Maciaka za opanowanie, za to, że nie dał się sprowokować, za to, że mimo presji próbował mówić z godnością. I to była właśnie lekcja klasy i opanowania, i kontrast brutalny i wyraźny. A ja nie zgadzam się na zamykanie ust. Nie zgadzam się na wyłączanie mikrofonów. Nie zgadzam się na to, by rozmowy udawać, a nie prowadzić. Jeśli naprawdę chcemy wolności słowa, to nie tylko wtedy, kiedy się zgadzamy z rozmówcą, ale właśnie wtedy, kiedy się nie zgadzamy. Wtedy ta wolność się sprawdza. Dlatego nagrywam ten podcast, bo dziś milczenie byłoby zgodą, a ja się na to nie zgadzam. I teraz najważniejsze, ten sam Kanał Zero nie miał problemu oddać głosu lekarce, która zabiła 9-miesięczne dziecko. Nie przerwano jej wypowiedzi, nie wyłączono mikrofonu, nie wyszedł wtedy nikt ze studia. Tam jakoś można było wysłuchać drugiej strony. Tam jakoś nikomu to nie przeszkadzało. A człowiek, który startuje w wyborach i próbuje mówić do ludzi, to nagle za dużo, tak? Za kontrowersyjny, za niepoprawny. To nie są już podwójne standardy, to brutalna selekcja głosów. Kto może mówić, a kto nie. Kto pasuje do narracji, a kto będzie odcięty.